Widzimy już tutaj, zameldował się na polu startowym w kasku niebieskim Ilja Czałow. Czałow jak na razie dzisiaj jeździ w kratkę, na jego koncie 5+1. Raz tylko przywiózł trójkę w tych dzisiejszych zawodach. A mamy także Scotta Nicholsa. To na niego będą w tym biegu skierowane oczy kibiców z Rzeszowa. To on powinien wziąć na własne barki ciężar tego biegu numer 13. W kasku żółtym Peter Ljung. Czekamy cały czas na Kacpra Worynę, który pojedzie w tym biegu w kasku czerwonym. Na koncie Woryny w tym meczu jak na razie 4+1. I podjeżdża także pod taśmę Kacper Woryna. Widać było w tych wcześniejszych biegach, że Nichols dobrze czuje się tutaj na rybnickim torze. Jak myślisz, tym razem również uda mu się powalczyć o pełną pulę?
Na pewno to jest doświadczony rasowy zawodnik. W tym biegu mamy silną parę ze strony Rzeszowa. Także zobaczymy.
Sekundy do startu. Taśma poszła w górę, Nichols wysoko podniesione koło. Tutaj walka o pierwszą pozycję. Nichols, Nichols czy Czałow, Nichols. Jednak tutaj Ljung skorzystał z okazji i wyprzedził dwójkę. Ljung na pierwszej pozycji, tuż za nim Nichols. Jednak tutaj Kacper Woryna stara się wmieszać w rywalizację. Zamyka całą stawkę Czałow, który walczył tam na pierwszym wirażu z Ljungiem i z Nicholsem. Jak na razie podwójne prowadzenie Rzeszowian. Tuż za nimi Kacper Woryna i Ilja Czałow. Woryna stara się teraz wycisnąć jak najwięcej ze swojego motoru, ze swojej maszyny, jednak ta przewaga Nicholsa nad Woryną się powiększa. Zamyka całą stawkę Czałow, on już chyba się nie liczy w tym 13. biegu. Za chwilę rozpoczną żużlowcy jeźdźcy ostatnie okrążenie w tej 13. gonitwie. Czy tutaj jeszcze może się coś zmienić? Spokojnie patrzy za siebie Ljung. On już jest raczej niezagrożony w tym 13. biegu. Wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują na to, że to właśnie ten bieg numer 13 okaże się pechowy dla Rybniczan i tak się też dzieje. 5-1 wygrywają w tym 13. biegu Rzeszowianie, a to zapowiada nam spore emocje w biegach nominowanych. 3 punkty Ljunga, 2 Nicholsa, 1 na koncie Woryny bez zdobyczy punktowej w tym biegu numer 13.